Cześć wszystkim, z tej strony AstrieI, witam was bardzo serdecznie w pierwszym, nie kolejnym <laughs> odcinku z Papers, Please. Jak widać, ja czekajcie, tylko sobie poświęcę chwileczkę muzyka, żeby to sobie troszeczkę, nie bardzo, jeden stopień tylko zmniejszyć, żebym siebie słyszała. Moi mili, Papers, Please, czyli gra od tego samego stwórcy, jak tutaj widzicie, Lucas Pope, który stworzył Return of the Obra Dinn, tylko że w odwrotnej kolejności, najpierw było Papers, Please. Ponadto Papers, Please jest w zasadzie bardzo znaną grą, tak naprawdę. Jeszcze muszę ściszyć, bo kurka wodna, jednak trochę siebie nie słyszę. A w sumie dźwięk może zostawię na głośnym. Tak, i Papers, Please ogólnie oznacza w przekładzie takim prawidłowym, że tak to ujmę, już dokumenty proszę, nie papiery proszę, dokumenty proszę. Jest to tytuł, oczywiście, który nie jest wybrany przypadkowo. Tytuł nawiązuje do naszej głównej postaci, która jest urzędnikiem celnym. I tak myślę, że tyle słowem wstępu. Zacznijmy sobie rozgrywkę, tryb fabularny. Ja to akurat właśnie powinnam mieć jakąś rozgrywkę. Ta... Czy ja mogę to skasować? Skasuj. Czekajcie, przyciągnij. A, w ten sposób, dobra. Weźmiemy sobie, skasujemy. A tu się nowy daje, dobra. Patrzcie, grałam w to 16 roku? Jezus Maria, nie wiem, nie pamiętam. Dobra, nowy w każdym razie. <laughs> Dobra. Gratulacje. Zostaliście wylosowani w październikowej loterii zakładowej. W celu niezwłocznego obsadzenia stanowiska zgłoście się do Ministerstwa Przepływu Ludności przy punkcie odprawy granicznej w Grestin. Wasza rodzina zostanie zakwaterowana razem z wami we wschodnim Grestin. Spodziewajcie się lokalu kategorii C8. Niech żyje Arstoczka, czyli kraj, z którego się wywodzi nasz główny bohater, którego imię chyba nie jest wymienione, tak mi się wydaje. No i dobra, mamy gazetę. Gazeta będzie się nam pokazywać każdego dnia. Mamy ogólnie, prawda, Arstoczki tak się nazywa, egzemplarz bezpłatny, to miło. Dnia 23 listopada 1982 roku, więc właśnie, no, dość stara, w sensie w dawnych czasach się toczy akcja rozgrywki, o, może w ten sposób. Nareszcie otwarto przejście graniczne w Grestin. Rodziny znów razem. A propos polityki i sportu za wiele sobie nie przeczytamy. I co? Idź do pracy. Za wiele do wyboru nie mamy. I dobra, tutaj mamy naszego bohatera, który dzielnie idzie do swojego stanowiska. Arstoczka, Ministerstwo Przepływu Ludności, oficjalny biuletyn. Inspektorze, witajcie w nowym miejscu pracy w punkcie odprawy granicznej w Grestin. Podbijajcie wizy wjazdowe w paszporcie i zwracajcie dokument petentowi. Granice mogą przekroczyć wyłącznie obywatele Arstoczki. Niech żyje Arstoczka. Jeszcze nam czas nie chodzi, jak tylko klikniemy ten tutaj głosik, to czas nam zacznie tutaj chodzić. Musimy tutaj przesiedzieć, zdaje się, 12 godzin do 6, jeśli się nie mylę.
Ogólnie rzecz ujmując, no to jest praca, czyli chodzi o to też, żeby zarządzać swoimi finansami, prawda? I ogólnie dostaniemy więcej jeśli im więcej petentów obsłużymy, tym większą będziemy mieć wypłatę. Jeśli chodzi o biuletyn, jest to dość ważna rzecz, istotna bardzo, ponieważ w biuletynie są informacje a propos aktualnych przepisów. Akurat w tym momencie mamy, że granice mogą przekroczyć wyłącznie obywatele Arstoczki. Mamy tutaj taką wagę fajną. Tu ogólnie jest miejsce na właśnie biuletyn. Tu jest miejsce na transkrypt, czyli jeśli ktoś nie wie, to transkrypt to jest ogólnie to, co mówili nasi postacie. Jakby był potoczony dialog z postacią, którą aktualnie obsługujemy. O, może w ten sposób. Tutaj z kolei mamy taki licznik petentów właśnie, których obsłużyliśmy, a tutaj mamy Arstockie Ministerstwo Przepływu Ludności, zasady i przepisy do użytku inspektorów. Właśnie mamy księgę zasad, mamy podstawowe zasady, co jest bardzo ważne. Petenci muszą mieć paszport i wpuszczamy tylko obywateli Arstoczki. Tak więc no, wszystko jest ważne. Tutaj są ogólnie wskazówki, jak grać w tą grę. Ja akurat zbytnio nie potrzebuję. Tak, tutaj wszystko, co jest. I ogólnie z gazety widzę. Dobra, to w takim razie biuletyn sobie schowamy. Mamy tutaj pieczątki, odmowa albo uznano, umieść paszport pod stemplem. Tutaj mamy właśnie przestrzeń na dokumenty. Tutaj mamy przestrzeń na rzeczy, które nam dają, że tak to ujmę. A tutaj mamy środek naszej budki. Ponadto widzicie, są strażnicy, są petenci, długa kolejka i dobra, zaczynamy dzień pracy. Następny, chyba pierwszy, co nie? Dobra, dzień dobry pani. Dokumenty. Dobra, Arstoczka, to możemy cię wpuścić, bardzo proszę. To jest takie proste. <laughs> Póki co przynajmniej. Mhm. Bo oczywiście, o, tutaj widzę, że nie jesteś z Arstoczki, więc spadaj. O nie! Widziałam jej, że uznano! Boże. Tak, dostałam od razu upomnienie, naruszenie protokołu, nie wpuszczamy Imporian. Pochrzaniło mi się. No cóż, przykro mi. Nie było warto. Też cię polubiłam od razu z miejsca. Kurka wodna, nigdy mi się nie zrobiła taki błąd już pierwszego dnia, ale to dlatego, że mi się pomyliło, bo ja myślałam, szczerze mówiąc, że odmowa przez chwilę była po tej, po prawej stronie, tak, po prawej <laughs> stronie. Boże, mylące się kierunki, jak ja to kocham. Dokumenty. A, okej, też opcja, spoko. Po to stałeś w tej długiej kolejce tylko, żeby właśnie mi to powiedzieć. Dobra, ten pan ma tutaj, widzę, arstocki paszport, to wchodź, że człowieku.
Tutaj mamy republikanina, to w takim razie odmowa. Żegnam. Puszczamy tylko obywateli Arstoczki. Właśnie. I po prostu póki co próbujemy obsłużyć jak największą ilość osób. Dokumenty. Widzę, że tutaj też republikanin. To siomi stąd. Mój kraj, nie twój. Od co? Dobra, panie, a pan co ma? Też republia. Dobrze. Żegnam. Ogólnie rzecz ujmując, niestety nie będzie tylko tak prosto w tej grze. Chcąc, nie chcąc, później będzie dużo więcej mechanik. Ogólnie też nie musi być właśnie tak idealnie w tym całym obramowaniu na pieczątkę, że tak to ujmę. Można właśnie mniej więcej przybić tą pieczęć, jak ja zresztą robię, zawsze mi wychodzi ten stempel jakoś poniżej tej ramki, która jest ustalona. Ale cóż, bywa i tak. Dokumenty. Republia tutaj do widzenia. O, widzę, że tutaj się kończy nasz czas pracy. Dobra, kolejny z Republii. Żegnam. No kurka wodna, żegnam. Ja chcę jeszcze kogoś obsłużyć. Mamy 13 petentów obsłużonych, to jest jednak dobra ilość. Dobry. Dobra, tutaj widzę, że będzie uznana wiza. Jeszcze jednego! Następny! Dobra. O nie, nie wszedł mi do budki! O Jezus Maria, no co to ma być? Właśnie. To też jest bardzo ważna rzecz. Jak powiedziałam, jest tutaj zarządzanie swoimi finansami. Właśnie to się robi po karcie, że tak to ujmę, podsumowania dnia. Teraz mamy akurat podsumowanie dnia pierwszego. Jak widać, żyjemy z naszą rodziną, z naszą żoną, synem, teściową oraz z naszym wujkiem. Żyjemy w lokalu kategorii 8, mamy 5 paszportów arstockich i de facto wszystko, co musimy wiedzieć. Pensja to tyle właśnie, ile zarobiliśmy, jest chyba piątka za osobę, tak mi się wydaje. Oszczędności mieliśmy 30 i tak, zawsze trzeba wydawać na czynsz, ale można zaoszczędzić na ogrzewaniu oraz na jedzeniu. I szczerze, ja spróbuję tego nie robić. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, czy to się uda. Jeśli będzie mi brakowało pieniędzy, to będę na tym oszczędzała, ale spróbujemy przejść tą grę bez oszczędzania właśnie na ogrzewaniu i jedzeniu. Tak więc idź spać. I mamy następny dzień, 24 listopada. Ekonomiści wróżą wzrost. Dobre prognozy dla wymiany towarów i usług. Polityka. Przejście graniczne w Grestin wielkim sukcesem. Rozrywka. No czyli generalnie nagłówki, które nas interesują, to no niewiele ich było.
O Jezu, dobra. Ministerstwo Przepływu, tak, inspektorze, od dziś cudzoziemcy z ważnym paszportem mogą przekroczyć granicę. Na waszym stanowisku pracy zainstalowano narządzenia do prowadzenia dochodzeń. Sprawdzajcie uważnie wszystkie informacje podane w paszporcie. W razie jakiejkolwiek niezgodności odmawiajcie wizy. Tryb dochodzenia, to wiem, zasady i przepisy, to też wiem. Dobra, w takim razie. Akurat ja sobie wyjmę tą książeczkę, bo mi się ona przyda i teraz nie stanowisko pracy, mi się przydadzą podstawowe zasady. Nie, nie podstawowe zasady, mi się przyda mapa regionów, o. Ponieważ teraz jak będziemy wpuszczać obcokrajowców, to będzie trzeba jeszcze zwracać uwagę na miejsce wydania paszportu. Zresztą nie tylko od cudzoziemców, taka jest prawda, że tutaj od naszych petentów również. Dobra, mamy tutaj kobietę, Bostan to jest Republia, tak? Tak, jest z Bostanu, dobrze. Wygasa już, nie, jeszcze nic ci nie wygasł, dobrze. Bernardina Daniela, urodzona, bla, bla, bla. Dobra, mogę ci podbić w takim razie, sio. Dobra. Antegria. Obristan, Kolechia, Impor, Arstoczka, Antegria, o. Outer Grouse, dobrze. Wygasły paszport. Dobra, sio. Akurat nie musimy używać tego systemu dochodzenia jeszcze. Później będzie nam bardziej potrzebny Republia, Great Rapid, o Jezu. Republia. Truglorian. O proszę, właśnie, tu się nie zgadza. I ogólnie teraz nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić innego niż tylko odmówić mu wizy. Dopiero później będzie to bardziej użyteczne, że tak to ujmę. Więc no, dzień dobry. Dokumenty proszę. Orwech Vonor. Pośpieszcie się, zaraz mam autobus. Masz ważny ten paszport. Orwech Vonor jest ok, mężczyzna i za wiele więcej nie ten, nie sprawdzę. No dobra, w takim razie jedziemy dalej. Tak, poproszę dokumenty. Antegria z powrotem. Outer Grouse to wiem już, że jest dobrze. Jest zdjęcie nie takie. Jak mówię, póki co nie możemy akurat za wiele z tym zrobić, więc siomi po prostu z mojego punktu. W sensie możemy, w sumie nie pamiętam, czy możemy coś z tym zrobić w tym momencie już, ale zakładam, że nie, szczerze mówiąc. Paradizna, dobrze się zgadza. Witaj, przystojniaku. Dzięki. Wschodnie Grestin spełni swoje fantazje. No miło. Dobra, z tego co widzę, to chyba wszystko jest ok. Całe dwie rzeczy musimy sprawdzać. Będziesz tu przez parę miesięcy, spoko.
Okej. Co jest dalej? Kto jest dalej, przepraszam bardzo. Jest z Imporu. Import Sunkeido to akurat z mojej poprzedniej rozgrywki pamiętam, że jest dobrze, ale o Jezus Maria, ale z kolei paszport masz wygasły, to chciałam powiedzieć. Tak, i teraz się dzieje coś takiego jak atak terrorystyczny. Ktoś przekracza granicę, jak widać, i rzuca coś takiego. Właśnie, jak powiedziałam, jest to atak terrorystyczny. I dzień został nam ukrócony. Dzień pracy został skrócony z powodu ataku terrorystycznego. Postęp jest zapisywany z początkiem każdego dnia. Tak, pensja dzisiaj mniejsza z pewnością niż wczoraj, ale i tak jesteśmy na plusie, więc chociaż tyle. Jedziemy dalej. Dobra, ruch na granicy wstrzymany, więcej strażników, większa skrupulatność, rozrywka, polityka, terroryści uderzają w Grestin, podejrzani kolechiańscy podżegacze. Czyli z Kolechii ludzie są podejrzani, tak? No dobra. No właśnie, tutaj jest sporo takiej polityki, mam wrażenie, zagranicznej. To chyba jest tak najbardziej, najlepiej powiedziane. Pojawią się regulacje dotyczące wydawania wiz nieobywatelom. Wszyscy cudzoziemcy muszą mieć kwit wjazdu. Weryfikujcie informacje przed podstemplowaniem paszportowej wizy wjazdowej zwrotem dokumentu petentowi. Niech żyje Arstoczka. Aha, brak dokumentów, bla, bla, bla. Dobra. Natomiast jeśli dobrze kojarzę, to akurat jeśli chodzi o kwit wjazdu, jest ważny tylko jednego dnia, tylko dzisiaj, więc na to też trzeba będzie zwrócić uwagę. Dokumenty proszę, Obristan, tak? Obristan akurat... A nie, Obristan Skal to pamiętam, że jest. Kwit ważny, kwit ważny. Paszport też jest ważny, dobra. Lecisz, człowieku. Witam w kraju. Mam nadzieję, że mnie nie zawiedziesz, typku. Dobra, mamy kolejnego typka. Mamy pana z... Ogólnie możemy w tym momencie, ponieważ on nie okazał kwitu, prawda? I możemy mu od razu odmówić, to nie jest problem. Możemy go co prawda dopytać. Często jak oni są dopytywani, to okazują jednak te brakujące dokumenty, ale na chwilę obecną możemy to pominąć. Impor Enkio też pamiętam. O, kolejna pocztówka, różowe podziemie. Kwit wjazdu na dzisiaj ważny, paszport ważny i miejsce wydania jest dobre. Sio. Przyjdź do różowego podziemia, pytaj o Awę. Będę musiała się znowu przyzwyczaić do takiego przesuwania dokumentów szybkiego. Będzie ciężko, mam wrażenie. O Jezus, Zjednoczona Federacja, to tego kompletnie nie pamiętam. Great Rapid może być. To jest okej. Zdjęcie nie pasuje. Tosio. <laughs> Dobra.
Okej. Zobaczmy. Antegria Glorian, to jest chyba dobrze. W gazecie macie szczęście, że zachowaliście pracę, tak, tak. Jest dobrze. Czekajcie, a Antegria to nie było True Glorian? A, nie, to jest Kolechia. Impor, Arstoczka, Antegria. Nie, Glorian po prostu, dobra. W takim razie masz tutaj wizę, bardzo proszę. Sio. Uważajcie na siebie, dzięki wielkie. Dobra, kolejny człowiek. Tutaj z Republii Boston. Republia Boston to chyba jest dobrze, natomiast kwit jest nieważny, ponieważ nie jest na ten dzień. Tak więc do widzenia, żegnam pa. To jest piękne, nikt się nie kłóci, po prostu akceptują to, że tyle w kolejce stali i są odrzuceni. Rozbraja mnie to. Import True Glorian. Import to chyba było w tę stronę. Tak. Kurka wodna, przesuń się. A, wiedziałam. Wiedziałam, że jest źle. Dobra, odmowa wobec tego, żegnam. Nie no, trochę jednak pamiętam, chyba Impor właśnie pamiętam najlepiej. O, ten tutaj pan! Ten to jest dobry. Najwspanialszy kraj. Panie, panie, ja potrzebuję paszportu pańskiego. Wykryto niezgodność, przesłuchaj. <laughs> No niestety paszport jest potrzebny. No, tak więc żegnam. <laughs> On sam idzie, rozumie fakt, że jest potrzebny paszport, więc przynajmniej ten się nie rzuca. Dokumenty Antegria Glorian, to jest chyba dobrze. Kwit wjazdu na dzisiaj. I więcej tak naprawdę nie sprawdzę. Dobra, idziemy dalej. Na pewno będą mi się mylić te wszystkie te miejsca, ale zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Dokumenty, tak. Republia, nie masz pani kwitu, więc sio. Jak mówię, mogłabym się dopytywać, bo właśnie, no jak powiedziałam, często jak się dopytujemy o dokumenty brakujące, to je mają, je wyciągają i nam dają jeszcze. Antegria San Marmero. Antegria. San Marmero, San Marmero jest, dobra. Zdjęcie się zgadza, kwit ważny, paszport też jest ważny. Zapraszam. Dobra. Póki co właśnie to nie jest potrzebne jedynie, bo później będzie to bardzo potrzebne, żebyśmy też przesłuchiwali każdego odnośnie właśnie nieobecności danych dokumentów. Republia Boston. Dobra, nie jestem pewna, czy to jest dobrze, szczerze mówiąc. W tę stronę będzie Republia? Republia właśnie. Boston, jest okej. Dobra, widzę, że się wszystko zgadza poza tym, bo właśnie... O nie, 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 nie. Kurka wodna, niechcący wzięłam dwa, ale to chyba się liczy jako ostatnie, co się... O nie! Serio?
Wiem, że petent spełniał wymogi, ale... <laughs> Kurde bela. Dobra, i ogólnie jak dostajemy upomnienie, to chyba nie dostajemy, jeśli ja dobrze kojarzę, za człowieka wypłaty, więc to też jest przykre. Wzięłam mu, zastemplowałam, wszystko ładnie, a ten normalnie rzucił, wziął ten, zrozumiał, że nie może wejść do kraju. Przykre. Zdjęcie się nie zgadza, na wstępie widać. Żegnam. Jak mówię, to póki co nie jest takie ważne, zwłaszcza że ten tryb dochodzenia jest jednak troszeczkę niewygodny. Pan ma nieważny paszport, bo ogólnie z Arstoczki ludzie nie muszą mieć kwitów wjazdu, więc chociaż tyle, ale właśnie, no, przestarzały paszport. Dokumenty. Tutaj Orwech Wonor, Arstoczka Orwech Wonor? Nie pamiętam. Orwech Wonor, dobrze. I jest ważny paszport, to wchodźże. Dobra. Co? Brak zgodności miejsce wydania. Aha, super. I to jest ostatnie ostrzeżenie. Fajnie. <laughs> Aj. Jest nieważny kwit wjazdu. Dobra. I już poszli sobie. Za 15 dostanę chyba pensję, więc spoko. W dalszym ciągu miło. Pensja za 15 właśnie. I dobra, idź spać wobec tego, żadnych wiadomości nowych nie mamy. 26 już listopada. Czarny rynek kwitnie. Rząd widzi przyczynę w pobieżnej kontroli granicznej. Rozbudowa przejścia granicznego wstrzymana. Wstrzymują nam rozwój naszego miejsca pracy. Co to ma być? O, chyba więcej strażników się pojawiło, wydaje mi się, ale nie jestem pewna. Wprowadzono surowsze wymagania dotyczące sprawdzania tożsamości podróżnych. Obywatele Arstoczki muszą okazać prawo, okazać dowód osobisty. Cudzoziemcy muszą uzyskać i przedstawić ważną zgodę na wjazd. Kwity wjazdu niniejszym tracą ważność, czyli teraz zgody na wjazd są potrzebne. Co nam daje jeszcze jeden problem, ponieważ te zgody na wjazd muszą mieć odpowiednią pieczęć. Tak, mamy panią z Antegrii, jak widzicie mamy tutaj, przyjeżdżam, żeby dołączyć do męża. Imigracja, no dobra, właśnie oni muszą podać cel oraz właśnie no, czas, w którym mają zamiar przebywać w kraju naszym. Akurat imigracja to zawsze będzie na zawsze, więc no, widzę, że paszport masz ważny, dokumenty masz ważne, tutaj jeszcze kody jest bardzo ważne, żeby patrzeć, czy się zgadzają. I widzę, że się zgadzają. O nie, nie spojrzałam na nazwisko, czy się zgadza. Lipa. Ale pierwszy petent na ogół się zgadza. Więc <laughs> chociaż tyle. Dokumenty, tak. Teraz się zrobi trochę gorzej. Tranzyt.
Okej, ważne. Tutaj widzę, że są dobrze Kornelia, Mioska i Wysocka. Czy to w tym momencie coś mi da, jak będę... O, wykryto niezgodność. Te personalia się nie zgadzają, mam dwa różne imiona. Mam możliwość teraz właśnie zrobienia odcisków palców, ale ja po prostu jej odmówię wizy, bo nie muszę. Nie muszę. <laughs> Już mam powód, żeby jej odmówić wizy, co jest dobre. <laughs> Bo ogólnie wiem, że tutaj jest jeszcze motyw z aresztowaniem ludzi. Dobra, tutaj ta ma kwit wjazdu, więc sio, po prostu. No cóż, nie ja ustalam przepisy. Mam szefów. Nie wiem, czy jest ten motyw ci znany. Kolechia. Praca, a tutaj odwiedziny. To sio. <laughs> Ej, to są takie piękne drobnostki, dzięki którym możemy kogoś się pozbyć. Akurat jeśli chodzi o cel, to chyba zawsze się poprawiają odpowiednio, więc spoko. Import Sunkeido. Odwiedziny. 6 miesięcy, dobra. Pani ma nieważną zgodę na wjazd. Co jest ciekawe, skoro dopiero wczoraj generalnie zostały wprowadzone, czy tam dzisiaj. Więc no dziwne, że od razu wam wydali, kurczę, nieważny dokument. O, Kolechia Cunkeido. Dobra, chciałabym zobaczyć, czy to już można zrobić w ten sposób. Nie import, kurczę, tylko kolechia. Ale kolechia, kurczę, gdzie będzie kolechia? Tu będzie kolechia. Czy to już można zrobić? To, w ten sposób. Wykryto niezgodność. Czy mogę już to zrobić? Nie, nie mogę tego jeszcze zrobić. No i dobrze, czyli po prostu odmowa. To sio. To dobrze, że nie traciłam czasu wcześniej. Ale cóż, trzeba to kiedyś sprawdzać. Ja mam to szczęście, że pamiętam sporo rzeczy z mojej właśnie ostatniej rozgrywki. Kilka miesięcy, no dobra. Mało konkretnie, ale da radę. Tutaj się zgadza. Jost, Gabriel, panie, panie, siopan. Nie będziemy tracić czasu póki co na odciski palców, na przysłuchiwanie ich, bo to jednak wiecie... O, jest pan! Serio. Przepraszam bardzo, ile ważny paszport? Jest 82 do 2013? 8, 18 plus 13, 21 lat ma być ważny paszport. Sio. No bardzo mi się ten paszport nie podoba, no sorry. Dobrze, że wrócisz z lepszym, bo jednak takie fałszerstwo, no bez przesady, kolego. Za kogo ty mnie uważasz? Dobra, Arstoczka. I to jest też ważna rzecz, jeśli chodzi o Arstoczkę. Mianowicie mamy tutaj dystrykty i musimy też patrzeć, czy się zgadza dystrykt tutaj, Genistora, z tym, co się wyświetla tutaj, Genistora. No i fajnie. I ma różne imiona. Sio.
I właśnie generalnie jeśli chodzi o różne imiona, to kiedy dajemy komuś odciski palców, to dostajemy też informację, czy mają znane pseudonimy. Jeśli nie mają znanych pseudonimów, to znaczy, że się pod kogoś podszywają. Aczkolwiek 8 tygodni to są 2 miesiące, dobra. To chyba masz ważne, import Sunkeido się zgadza, kody ci się zgadzają z tego co widzę, Jasten Oronenko, pieczęć z tego co widzę jest ok, tak mi się wydaje. Pieczęcie też wam pokażę, jak wyglądają od razu może. Dokumenty, zgoda na wjazd. Tak wyglądają pieczęcie, właściwe pieczęcie, dokumenty właśnie. Dobra. <laughs> Nie ma to jak skracanie sobie, bo dosłownie ja w tym momencie robię wszystko, żeby jak najwięcej w jak najkrótszym czasie zarobić. Antegria Glorian to chyba jest dobrze, aczkolwiek tranzyt i 14 dni, aczkolwiek nigdy nie pamiętam, nie podstawowe zasady, tylko mapę regionów proszę. Antegria. Dobrze, Glorian. I tu jest ważne, to jest ważne, heal if, dobrze. Kody się zgadzają, pieczęć jest ok. Dobra, jedziesz. Ogólnie fajnie jest, jak ktoś czegoś nie ma właściwie, bo można szybko się takiego petenta po prostu pozbyć. Kolechia Zachodnie Grestin to chyba też jest dobrze, ale Antegria to mogę tutaj, o, pięknie. Zachodni Grestin, Zachodni Grestin, dobra, to się zgadza. Mężczyzna, a faktycznie ja na płeć nie patrzyłam. <laughs> Wygasa, wszystko jest ważne, tutaj numery się zgadzają. Kendall Gatsby może być, jak ty powiedziałeś, praca 30 dni to się zgadza, pieczęć jest ok. Zapraszamy, sprawujcie się dobrze. No by się przydało, żeby się sprawowali grzecznie i w ogóle. Ogólnie też cel podróży tylko odwiedziny. Kilka tygodni, jeden miesiąc, no mogłoby być, tylko że masz nieważną zgodę na wjazd, pardon. Tak więc sio. I teraz tak, jeśli kogoś interesuje, to tutaj w momencie, kiedy ktoś przychodzi, albo tutaj, to się dopiero drukują, dopiero się drukują te, jak to się nazywa? 2 miesiące odwiedziny, on powiedział, że tranzyt, czy mi się tylko wydaje? Tak, tranzyt powiedział. Dobra, to sio człowieku. <laughs> Sio człowieku. To się właśnie drukują te upomnienia. O, upomnienia, tak. Jeśli kogoś to interesuje, bo ja tak pamiętam, że kiedyś Great Rapid Transit. 2 tygodnie, dobra. Tranzyt to jest Zjednoczona Federacja, Great Rapid. Istnieje coś takiego, dobra. I na ostatnim petencie to nie trzeba się śpieszyć, bo i tak mamy koniec dnia pracy. Aj, Makaj, Mariano, Mariano, Makaj. No spoko, pieczęć jest ok. Okej, spoko. W takim razie możesz wejść. Tak mi się wydaje, że jest ok.
Ha, nie słyszałam, że się drukowało, bo na koniec dnia też się może wydrukować. Koszty czynszu wzrosły. Cudownie. Dobra, idź spać wobec tego. Republia ściga celebrytę mordercę. Vince Lestrade, może być Lestrade, uciekł z kraju, ślad po nim zaginął. Kim jest Vince Lestrade? Zabił dziewczynę z zazdrości? O proszę, zabójca, tak? 27 listopada. Dobra. No i fajnie. Natomiast, moi mili, w tym momencie my sobie zakończymy. Ja sobie schowam biuletyn, bo to nas będzie interesowało w następnym odcinku dopiero. To tyle, jeśli chodzi o pierwszy odcinek z Papers, Please. Ja mam wielką nadzieję, że Wam się podobał ten pierwszy odcinek i że no, zostawicie komentarz, łapkę w górę, bądź zasubskrybujecie kanał. Ja tam się dobrze bawię przy tej grze bardzo. <laughs> Co prawda ja wiem, że ja robię to tak mechanicznie, powiedzmy, ale no, taka prawda jest, że ja niestety tą grę właśnie też już grałam i ja wiem, co tu się <laughs> robi. W sensie ja wiem, że to jest zabawniejsze i się z tym zgadzam, jak człowiek nie zna gry, ale no cóż, <laughs> nic na to nie poradzę. W każdym razie, zostawcie koniecznie swoją opinię i mam nadzieję, że do usłyszenia następnym razem. Cześć!